Dziś zwiedzamy klasztor w Cluny. Szykuje się wspaniały dzień.
Maybe the mechanism at that point was.
Historia zakonu w pigułce. 910, akt erekcyjny, założenie klasztoru, mnisi. W 1982 roku rozpoczęła się rozbudowa zakonu, wizyta papieży i donacje. Karol VII, liczni kardynałowie i najsłynniejszy kardynał francuski, kardynał Richelieu, znany Państwu z Trzech Muszkieterów, ich odwieczny wróg. Świętowanie 11 stuleci. Po drugiej stronie kaplicy mamy maswerki płonące w części prezbiterium, ale również mamy charakterystyczną absydę, typową dla Cluny. Jak się Państwo domyślają, bardzo trudno się zwiedzać z dzieckiem, dlatego mam przyjemność być tutaj sama. Ale zaraz przychodzi czas rewanżu i ja odbieram Teo, będę gonić za motorem, a Kopas będzie podziwiał zabytki. Tylko ta szara część przetrwała z zakonu Cluny. Kopas stwierdził, że za 10 euro się nie opłaca.
Ale Teo jest zadowolony. Jesteśmy w przepięknym miejscu we Francji, regionie pełnym win. W każdej miejscowości jest romański albo gotycki kościół. Jest przecudownie. I prawdopodobnie tutaj będziemy szukali noclegu, bo już jest piąta i jest bardzo późno. Teo, byłeś w dużym kościele? Gdzie jest ten kościół? Tam. Dobre. A poza tym jesteśmy na placu zabaw. Relaksujemy. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Teodor, byłeś na poczcie? Wysłałeś listy do babci? Byliśmy na francuskiej poczcie. 5 euro kosztowało 4 listy, czyli taniej niż w Niemczech. Więc bardzo fajnie, ale niestety nie potrafiłam się dogadać, jak długo będą szły, więc wybrańcy, czekajcie na listy. <laughs> Teo, to na pewno dobra droga?